Innej drogi. Zmienić kierunek. Dokładnie, potrzebujesz y, jakiejś zmiany. Ta droga, którą idziesz, to nie jest do końca to, dlatego że ty w tym momencie czujesz się niewystarczający, jesteś sfrustrowany. Miejsce, w którym jesteś, tak naprawdę wpędza cię w jakieś poczucie strachu. Brak pewności, ktoś zabiera twoją pewność siebie. Potrzebujesz czasu na uzdrowienie, potrzebujesz zamknąć jakiś cykl. Jesteś teraz w tym momencie w jakimś procesie. Coś, co trwa. Chodzi tutaj o jakąś relację. Wpakowałeś się bardzo możliwe w, jak, w jakąś relację, która nie idzie w dobrym kierunku. Coś, co jest oparte tylko i wyłącznie na seksie, na obsesji. Bardzo ciężko albo tobie jest to odpuścić, albo tej osobie. Jest tutaj jakieś przyciąganie, magnetyzm, tak jakby relacja oparta tylko i wyłącznie na łóżku. A ty dążysz do czegoś innego. Ty jakby potrzebujesz relacji, która będzie przede wszystkim budowana na przyjaźni z osobą, z którą się będziesz mogła spotykać, będziesz mógł rozmawiać, tak? Celebrować mo- wspólne momenty, a nie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ktoś cię zaciąga do łóżka. Ktoś cały czas cię obserwuje, ktoś może cię stalkować na social mediach. Ktoś obserwuje cię na internecie. Czuję tutaj bardzo mocno jakąś relację trójkową, gdzie ktoś się wpakował w jakiś romans i tak naprawdę nie dość, że nie da się tego odpuścić, to jeszcze to nie pójdzie w dobrą stronę. Tak jakby nie chcę zostawić, taki pies ogrodnika trochę słyszę. Dokładnie. Ten ktoś ma jakieś sprawy legalne do załatwienia. Tą osobę nie puszcza, żeby być z tobą w relacji, dlatego że jest w jakiejś oficjalnej relacji. Małżeństwo. No znowu obsesja. Trzy razy wypadła obsesja. Jest tutaj jakaś emocjonalna blok- blokada. Ktoś chce cię kontrolować, ale też nie chce z tobą być na sto procent. I ty potrzebujesz prawdy. Zachowaj w tej sytuacji honor i ochroń, ale tak naprawdę siebie. Prawda i klarowność to cię uchroni tak naprawdę. Jeżeli to nie idzie w tą stronę, w którą ty chcesz, to po prostu to odetnij. Bo jeżeli ty jesteś człowiekiem, osobą, która chce zbudować stabilną relację, stabilny związek, to człowiek, który tylko i wyłącznie zaciąga cię do łóżka, ale nie chce z tobą budować nic więcej, tylko cię kontroluje i próbuje cię uzależnić od siebie tylko i wyłącznie w sprawach łóżkowych, to dobrze się zastanów, czy to jest to, czego ty oczekujesz od relacji.